No i to sprawdźmy, czy się nagrywa. Nagrywa się, więc witam na moim kanale. Ja jestem What the Ryś, może być sam Rysiek. I to jest zapoznawczy, zapoznawczy aramik, tak? Zapoznawczy aramik przed pewną przygodą, którą chciałbym przejść tu na YouTubie razem z wami, z widzami. Mam, że myślę, że to będzie fajna zajawka. Będzie to granie rankedów, bo nie ukrywam, że jakoś mega tych rankedów nie chce się człowiekowi, kurczę, grać. Myślę, że jak to będzie takie um, zrobione w formacie, o, rzucić na YouTube'a, zobaczyć, pośmiać się, może jakieś fajne place'y pójdą, kto wie, kto wie. O, mój main Graves, jeszcze różowy. O, nie wierzę. Esteban Taco. Ja już, kurwa, ja już go lubię. Jeszcze meksykański nick, to mi się podoba, to mi się podoba. Nie spodziewałem się, że spotkam bratnią duszę tutaj. Ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Powiem wam, dawno Arama nie grałem. Ja mówię, tak po prostu teraz mało, można powiedzieć, mało czasu jest. Odpalam go po prostu, żeby, żeby po prostu nagrać, tak mogę powiedzieć. Ale zawsze coś, zawsze coś z tego będzie, tak? Więc dodajemy do siebie wszystko. O, nie trafiłem. Albo blisko. Ajajaj. Ajajaj. O, jeszcze nie trafił mnie. Specjalnie tego X D. Więc git. U. Co zrobi ten wariacik? Ale tam wszystkim dostał. <laughs> O nie. O kurwa. Dobra, mogłem nie zabierać temu Xertowi tego heala. Już więcej się dzieje niż kurwa na ty. Drugi widzę więcej. O kurwa, to jak fajnie leci. O. No i G G. Aj, wyłapany. Mm. No, więc tak, drogi widzu, będzie tutaj rankedy. Mam nadzieję, że będziesz sobie dobrze słychać, chociaż bo ostatnio były małe problemy. Będą rankedy rozgrywane od kolejnego odcinka takiego. Czemu Xerath stoisz w tych minionkach Yoriku? No właśnie. No, będą rankedziki rozgrywane. Tam na razie jest delikatna platyna, ale ja nie jestem jakby fanem takiego tryhardowania też, więc jestem ciekaw, jak to mi w ogóle, jak to mi na, na serio pójdzie, bo ja wolę grać rzeczywiście bardzo dla fanu, niż tutaj, że tak powiem, jak to się mówi, upocić się dla gry. Ale będzie ciekawe doświadczenie na pewno. Taki mam zamysł, że to ma być ciekawe, śmieszne. Mm, więc yy, zobaczymy, jak to wyjdzie po prostu wszystko. Mm, o! Dupa.
A, on nie ma erki. Byłem pewny, że on erkę ma i nas tutaj... Shit. O to mi chodziło. O to mi chodziło. Graves jest przemocarny. Ma tyle punktów maestra. Ma więcej Esteban, ale bardzo dobrze. Że ci się podoba, że ci się podoba Gravesik. No. Yy... Yy, no na razie... Aha, same asysty. Ale o to chodzi, tak? To jest akcja dywersja dla przeciwnika. Myślę, że ja nic nie robię. Ale gdy już kupię parę itemów, to będę robił. Dobra, charm, cyk. No bo ja po prostu daję killemu. Ale fajny, maszyna wojenna joik, ale ja nie spodziewałem się, że to taki animation będzie miał. No i daję tutaj. O, przybliżony bardzo. Ja ich tutaj supportuję. Będzie git. O, Xerath jakby zastunował, to byłoby lepiej. Mordeczka. O, żiże. O, mi zawalił. A, dobra, nic się nie dzieje. Kto tam w ogóle jeszcze został, widzę? Lol. Władek. Władimir. Nie ten, o którym myślicie. To zwykły Władek. No. Znaczy jak jestem mainem Ahri? Ja nie jestem mainem Ahri. Ja można powiedzieć jungler i A D carry. To moje jest królestwo. Jakby nigdzie nie czuję się bardziej, lepiej, pewniej niż jako właśnie A D carry jungler, bo uważam, że no A D carry jest naprawdę bardzo ciekawą rolą, ale nie mam tutaj zamiaru filozoficznie się na ten temat wypowiadać. Boże, jeden, jeden, jedenaście. Ale jungla, no to od czwartego sezonu jak gram, zaczynałem na A D carry na pewno, a później przeszedłem właśnie w, w dżunglę. Mm. I na tej dżungli mi się po prostu spodobało, że człowiek został na dłużej. No w chuj dłużej. No. Ale wytajmowane, kurwa. I, ale już się chyba umrze. O, jednak, ale uratowałem. Więc... Mm, dużo osób... O, ale w miniona trafiłem. <laughs> Dużo osób nie lubi e, grać na dżungli, ale no ja naprawdę, czy idzie, czy nie idzie, uwielbiam. O, i mam killa, ale mi się, trzeba było się wrócić. Ja uwielbiam, bo to naprawdę wspaniała, wspaniała rola. Trzeba każdy chociaż raz spróbować. Dobra, może nie raz, bo za pierwszym razem może się nie udać totalnie, tak? Ale jakieś pięć razy dziesięć na dżungli. Duży champion pool tam jest, no, groma po prostu tych, tych postaci. A nawet jakieś niekonwencjonalne piki. O chuj. E, tak samo są, żeby sobie zabrać. O.
Typu przed zmianami, e, które weszły niedawno, w, jakoś chyba w tym patchu, uwielbiałem grać e, w tej, Naafiri, starą w dżungli, znaczy starą, no zamienili W i R miejscami, tak, ale no to... O, ale go, kurwa, tutaj... Nie spodziewałem się tego. E, no, więc e, przed zmianami już bardzo mi się przyjemnie grało w dżungli, tylko że to W było... Że W było... O, trochę się trzęsło. Że W było od razu ten doskok, na R C była, nie było tej niewrażliwości, ale miało tych więcej tych minionków swoich, tworzyło. I naprawdę spoko się grało. Jakby po zmianach to jeszcze lepiej. Nie, nie będę mówił, że nie, że Riot naprawdę stworzył potwora. Jakby nie, nie widziałem chyba, chyba jeden mecz na wiele, na którym zagrałem na, na Naafiri. Widziałem już po zmianach i żeby ta Naafiri przegrała, no to to był, to musiał, no fart być, znaczy fart, musiał być, jak to się nazywa,
No Jezu, no jak? Już po, po kluczyki do Kubusia idę.
dobra, no więc żeby ta Naafiri przegrała, to po prostu musiał być, musiała być słaba, tak, na tej zasadzie, jakby tu nie ma już błędnego wytłumaczenia, była słaba i tyle. Eee, a akurat mam chyba jeden na kanale z nią filmik, na którym ze streamów właśnie, taka słaba jak się trafiła. O, Władimir. Taka słaba jak się trafiła, więc beka była. No byłem pewny, że nas rozwalą, ale Gravesik, Gravesem wtedy grałem? Chyba Gravesem, no był za mocny, tak. O, ale nie trafiłem, X D. I mogłem pomóc, żeby przeżyli. E, dobra, easy. O kurwa, to żem narobił tutaj. I buduj. Mm, no, więc... Zmiany powalone, powalone. Miał ten skin do Yoricka walnięty, zajeb. Fajny. Ale może to mamy tyle killi, a nie mamy nic poszuwane w ogóle. Ale śmiesznie. O kurwa, popka. O chuj, umrę. Mm, no chyba będę musiał umrzeć, ale jeszcze ze sobą do kogoś, dobra, dobra.
O, pff, ale jestem down, X D. Po co tam siedziałem? Jeszcze mam lighta. Ale ja, ja no tyle killi nas puszyłem, no nie sporo robi. No, sześćset zrobili. O, to szybkie wprowadzenie będzie na jako mojej osoby, bo teraz jest kamerka, tak. Zaopatrzyłem się w fajną kamerkę. Yy, dzięki N T P World, że tutaj mogłeś polecić zajebistą kamerkę. No, więc po prostu myślę, że teraz będzie jeszcze większa zajawa, żeby tutaj nagrywać, wrzucać, yy, rozmawiać z wami, pierdzielić tak naprawdę o wszystkim i o niczym. Ole uniknął. Dobra, ale to się nic nie dzieje, drogi widz. O chuj, dzieje się. Dobra, easy, ale ograny, nie? Jakby dobrze, że to się nagrało, bo sam bym nie wierzył, że takie playsy można walić. No i ten Grace mamy na strzała tak naprawdę. Popka też na strzał. O, już surrenderować. Nie, jest zasada never surrender, którą będziecie widzieć bardzo dużo na tym kanale, bo z, naprawdę z każdej sytuacji, z każdej naprawdę można wyjść obronną ręką. Nie ma co mm, mówić, że nie, że, że lepszy się trafił czy coś. Nie, naprawdę, ze wszystkich sytuacji da się wyjść. Ale uniknąłem tego mm, True Damage'a, bo byłoby nieciekawie. Eee, Halierin Relic? A, dobra. Już myślałem, że będę flashował po to, ale się udało. Mm. Uuu. Uuu. Mm. O lol. Ja nie wiem, co tu się stanęło. Ale jest git. Ale jest git, więc trzeba puszować. Jest szansa, że to się wygra. Mm. Czy jest szansa? Kurwa. Nie widzę innej opcji. Yy, tak, to jest czasami masz takiego TikTok braina, lag. Yy, no tu nic się nie dzieje, nic się nie dzieje. To, było część, to była część planu. Yy, nie spodziewałem się, że Xayah się jeszcze wywali. To była część planu, żeby dać im taką szansę, tak? Szansę, że mogą coś z tego ugrać, ale nie ugrałem. Nie ugrałem. Jeszcze sekundkę zerknę sobie w telefon. No nie, nic się nie dzieje. No więc takie moje pierdolenie będzie. Jestem ciekaw, czy będzie to, to ciekawe do słuchania, czy nie, ale mam nadzieję, że poczujecie tę moją, tą moją animatorską, animatorską energię, animatorską krew yy, i będziemy się razem świetnie, ole tutaj porobiłem, świetnie bawić. Autoatakiem easy. Dobra, dajemy czarma, pyk, pyk, pyk. Pół, pół. Boże, że tanker jakich mało. I piu, autoatak.
Dobra, nie ma tragedii. No dobrze, no ten Wladimir nas powiem, no siedemnaście sześć. Oczywiście ma trzydzieści asyst, więc też jest jakaś zasługa moja w tym wszystkim. Ale no jednak ten, o, ten Wlodek to... No dobrze mu idzie, bardzo dobrze mu idzie, naprawdę. Bardzo, bardzo ciekawie gra. No, zabijamy ich wszystkich. Jeszcze nasza Ksaja, a trzynaście sześć. No to też ono to już było. O kurwa, kurwa. O kurwa. X D, ja myślałem, że Charma już mu rzucę, ale myślę, że powinni to... Agresja ma ulti, to wytrzymają do mojego powrotu, tak myślę. I guess. Jeden za jeden, Wladimir się leczy, zabijają teraz Gravesa, zabijają teraz Seta. O kurwa. Sero. No, no, no i dobra, no i nie ma się czego obawiać, tak? Więc mówię, że pierwszy filmik tak już będzie wygrana. Bo ja będę stawiał wszystko wygrane, przegrane tych rankedów. Hmm, może jako skle-, nie jako sklejki właśnie trzech meczy w ciągu dnia w jeden, tylko jeden dziennie, bo po prostu naprawdę tych rankedów bardzo mało gram. Solo, to, no, to jest to w sumie jest dla mnie najważniejsze, że bardzo mało solo. Um, a mówię, a może się będzie lepszym, lepszym graczem w ligę, tak? Dobra, uniknięte, sidestepy. Boże, tylko my jeszcze... O chuj, ale zjebałem. My jeszcze tam w ogóle nie... No popka. Dobra, pomogłem. Nie wiem, co tu się dzieje. O, nie trafiłem. Dobra, tamto zabiłem. Boże, co za typiara. Trzy itemki tak robi. Trzy itemki. Ja jestem, ja jestem w szoku. Ja nie spodziewałem się takiego obrotu spraw. Ale... No trzydzieści cztery do sześćdziesięciu czterech, trzydzieści kilka różnicy, więc tutaj bardzo fajnych mi się teammate'ci trafili. Znaczy ja też nie jestem taki zły, zobaczcie te asysty. Hmm, może w killach nie tak dużo, ale no, ja Ahri nie gram, tak? Ja nie jestem graczem Ahri. A nie było nic ciekawszego do wyboru. O chuj. X D. O, nie trafiłem niczym. Ale dobrze, obici. Są obici. Są obici. I nasi teraz coś zrobią. O, napijemy się.
Pamiętajcie o nawodnieniu. dwa litry wody dziennie. Yy, minimum, ale spokojnie, nie będzie tutaj fit contentu. Jeszcze. A co tutaj się dzieje? Ten Alistar taki śmieszny tank idzie, a i tak nasi tam zabijają wszystkich. O ten Wladimir tak samo, kurwa. No też z trzema itemami takie rzeczy robi. Hmm. Ciekawie, ciekawie. Jejsik. No i o, o, o to chodzi, o to chodzi. Jestem ciekaw tej gry na dżungli, a tam na platynach, na które mam. To jest jeszcze, platynę mam w flexach, już pewną. Tam mam trzy rozegrane tylko w platynie chyba trzy, ale no to, to jest jakby pewniak, że to będzie, nie? Mm. O chuj. Popka. Kurwa, czarma bym dał, to jeszcze byśmy tam coś zabili. A tu dupa. Mm. O, już mi się skończyły. Ale zjebałem. Byłem pewny, że nadal mam... Byłem pewny, że nadal mam erkę, nie? A nie spojrzałem. <laughs> Nie spojrzałem. Żeby nie było, że przez to, przez takie głupstwo z mojej strony się wywalimy, nie? Bo teraz widzę, oni tu mogą skończyć. Nie ma mniej popki w sajach na low. U nich set na low. Jak Wladimir tu... O chuj, co tu się, co ten Wladimir odjebał? Hmm. No dobra, no to... My to wygrywamy, jakby nie... No teraz jak to... A, kot ma fer, pa, pa, pasywem. A nie, nie pasywem. Wystrzelałem. Kurwa. No dobra, no mówię, no już popka, chodź, idziemy. Kończymy to, bo to przedstawienie. Tu nie widzę, nie widzę innej opcji.
Cholernico ty.
Zobacz. O, w sumie nie, jeszcze jeden teamfight. Ale jestem słabo, Mari. Moje czarne nie trwają w ogóle. Ale dobrze, oni tak... I tak trzeba, tak sneaky biki, kurwa.
No i G G, G G. Jednak coś tam się udało. O, Popka jeszcze przeżyła. Nie no, to Xayah, to... Xayah? Xayah? No ale może moje nazwy nie będą poprawnie wymawiane, ale za to będzie śmiesznie. <laughs> No, ale już G G. A, bo już piątka nie żyje, nie zauważyłem. Gdzieś mi się zdawało, że jeszcze jeden coś żyje, tylko Fryna nie weszło jak trzeba. No, i to byłby, i to by było na tyle na tym filmiku. Więc dzięki za uwagę i zapraszam na kolejne już teraz z Rankedów. Trzymaj się, yo!